Agnieszka Tyszka. Zosia z ulicy Kociej. Na wiosnę. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Marta Markowicz. Dla Betty, hrabiny, Pudlisi i Zadży, mojej kochanej grupy wsparcia. Rozdział pierwszy. Muffin, ski szopa i wiosna. Czy znacie to uczucie, kiedy czeka się na wiosnę i czeka, a ona nic, tylko stroi sobie z nas żarty? Śmieje się jak łobuziak, mrugając niebieskim okiem zza śniegowych chmur i posyła na ziemię cieplutkie, słoneczne promienie, by za chwilę zmrozić pierwsze przebiśniegi lodowatym wiatrem. Ja osobiście mam już serdecznie dosyć zimy. Marzę, by spokojnie posiedzieć na jabłoni, napisać to i owo i nie nosić grubej kurtki, ocieplanych spodni ani rękawiczek. Niezbyt wygodnie włazi się na drzewo w takim stroju. O pisaniu w rękawiczkach już nie wspomnę. Nie, żeby nie dało się tego zrobić. Praktykuję to od kilku miesięcy, ale tęsknię za odmianą. Poza tym wiecie zapewne, że do niektórych czynności potrzebna jest samotność. Na przykład bardzo się przydaje do pisania. Dotąd najczęściej przeszkadzała mi Mania, moja młodsza siostra. A teraz doszedł jeszcze Muffin. Kot, którego dostałyśmy od mrocznej Pampiry, wychowawczyni naszej klasy, tuż przed Wigilią. Wygląda na to, że uważa jabłoń za swoją prywatną własność. Ile razy próbuje się tu zakraść, on już siedzi na mojej ulubionej gałęzi. Żeby tylko na tym się kończyło, ale gdzie tam? Niby drzewo jest dość duże i moglibyśmy oboje znakomicie się na nim pomieścić, jednak Muffinowi najwyraźniej przeszkadza moja obecność. Nie chce się przesunąć nawet o milimetr. Fuka, prycha. I ma mi za złe, kiedy mu spokojnie tłumaczę, że gałąź obok też jest dobra do siedzenia. Najgorzej jest wtedy, gdy pod drzewem kręci się Mania. Tak jak teraz. Teoretycznie uczy pluszaka Fryderyka Chopina Pracza jazdy na jednej narcie, ale w rzeczywistości pilnie obserwuje przebieg negocjacji na jabłoni. Zosia, to nic nie da. Musisz napisać maila. Radzi dobrotliwie, pochylając się nad czymś, co nazywa ski szopą, czyli nartą szopa. Okropnie mnie to złości. Ja się nie wtrącam w jej przedziwny sport zimowy i nie wygłaszam żadnych uwag. A mogłabym, bo ta cała narta to zwykły kawałek deski. Sterczą z niego drzazgi i tylko patrzeć, jak któraś wbije się wybitnemu narciarzowi Fryderykowi w jego futrzasty tyłek.